Cześć, jestem Mungo i witam w moim kolejnym odcinku z Minecraft. Dzisiejszy odcinek jest kolejnym odcinkiem z mojego miasta, gdzie pokażę wam mój projekt, na którym pracuję od parunastu godzin. Budując tą fabrykę, inspirowałem się realnym budynkiem fabryki, w której produkowane są pojazdy szynowe należącej do firmy PESA Bydgoszcz. Budowla nie jest jeszcze ukończona, ale i tak postanowiłem, że ją wam pokażę, zarówno z zewnątrz, jak i wnętrze budynku. Na początku chciałem wam pokazać strefę przeładunkową oraz magazyn, w którym składowane są wszelakie towary. Najpierw jednak wezmę potkę na widzenie w ciemności, gdyż ponieważ jeszcze nie wszędzie oświetlenie jest zrobione. Sama strefa przeładunkowa wygląda dosyć biednie i jest bardzo mała, ponieważ no nie mam za dużo miejsca na tą fabrykę, więc musiałem kilka rzeczy ścisnąć. Sam magazyn też nie jest jakiś wielki, jednak w tym wypadku wydaje mi się, że tutaj nie było potrzeby zagospodarowania większej przestrzeni. Na górze za to jest pokój, z którym w sumie nie wiem, co zrobić, jest tutaj bardzo dużo przestrzeni, ale ze względu na swoje położenie, no nie za bardzo mam sobie umieścić. Kiedyś chciałem tutaj umieścić jakieś kabelki czy inne takie badziewie, ale no nie, nic tutaj nie ma, nie przyszło mi do głowy. Ale dość już o magazynach, teraz czas przejść do tej właściwej części fabryki. Tak jak wcześniej mówiłem, większość fabryki jest nieoświetlona, no i ogólnie tutaj wiele rzeczy zostało mi do dokończenia, ale wracając. Tutaj mamy miejsce, gdzie te wielkie stalowe bele się przekształca na części do pociągów. Jakoś tak słabo to wyszło, ale no jest. Chociaż to poprawię, będę poprawiał. A teraz dla odmiany coś, co odbudowałem dobrze, czyli pięć olbrzymich spawarek, których zadaniem jest łączenie tych stalowych elementów w jedną całość. Jak dobrze widzicie, te kadłuby, kadłuby, tak to się to mówi, no powiedzmy, że tak, te kadłuby oraz spawarki są bardzo prosto zbudowane, nie są jakieś skomplikowane, ale też w tej prostocie jest coś pięknego. Tutaj mamy miejsce, gdzie już te wagony i pociągi są tak bardziej budowane. Nie wiem, tutaj właśnie goście noszą szybę, tutaj ktoś inny coś robi młotkiem i takie tam taka już robota większa. No, o, tutaj na przykład mamy typa, co sobie robi kabelki, instalację elektryczną. No, rozumiecie, co tutaj się robi tak mniej więcej. A teraz przenosimy się bardziej na górę, Do podstaw, czyli do pokoju inżynierów, gdzie wszystkie nowe pociągi oraz tramwaje są planowane, że tak to powiem. Tutaj właśnie są jakieś papiery, to jest komputerek po prawej, takie tam. No nie wiem jak wam, ale mi się ten pokój całkiem podoba. O, tutaj mam na przykład ten wspomniany wcześniej komputer z pirackim Windowsem, gdzie znajdują się plany kolejnych pojazdów. Na przykład tramwaju, którego poradnik pojawi się za tydzień. Napiszcie tramwaj w komentarzu, a przeczytam wam serduszko. My tymczasem idziemy dalej i tutaj jest pokoik na górze. Właściwie to nie pokoik, tylko bardziej takie no, rusztowanie, czy tak to nie wiem jak to nazwać do końca. Tutaj można sterować elektrycznością, tymi lampami, co tutaj wiszą. Jest to najwyższy punkt w fabryce i w sumie no co więcej powiedzieć. Raczej nudny, zwykły pokoik, jakich wiele. Dobra, da, idziemy dalej. Ogólnie zauważyłem też, że tutaj do tego pokoiku inżynierów oraz do tego pokoju z lampami, tego rusztowania, to nie ma żadnych schodów. Będę musiał coś tutaj dorobić, ale to jeszcze trochę poczeka. Poczeka jeszcze, na pewno. Zrobię to kiedyś, obiecuję. Następnym miejscem, które chcę wam pokazać, to miejsce, gdzie maluje się wagony. Jak widzicie, maszyna malująca jest bardzo podobna do tych gigantycznych spawarek, tylko że ma inne podwozie, takie, które wygląda trochę jak podwozie czołgu, ale oj tam, oj tam, no. Wagon to jest y, ten jeden do jeden skopiowany wagon z P S Dart, tylko że w odcieniach szarości. Wagon ten też znajduje się na takich torach, y, które się kończą z jednej strony, żeby bardzo łatwo było go ściągnąć przez wózek widłowy, których tutaj na razie nie ma, a ja dobuduję. A tutaj po lewo znajduje się samochód ochrony oraz trzy kontenery, których zadaniem jest bardziej takie, no może to nie było tak pusto jednak. Wyżej mamy maszynownię, czyli miejsce, gdzie, no tak jak widać, są takie rury jakieś, kabelki i inne takie badziewia. To są dwa takie generatory jeszcze. E, te rury są kolorowe właśnie, żeby był lepszy efekt, ale w sumie nie wiem, po co jest to pomieszczenie. Chyba też, żeby po prostu pusto nie było w tej fabryce. No dobra, to przechodzimy dalej. Tutaj na wprost znajduje się taka duża niebieska suwnica, taki dźwig, który przynosi zbudowane wagony na tory, na tory kolejowe. Całość nie wygląda może idealnie, ale też nie wygląda źle. Raczej tego już nie będę jakoś poprawiał już bardziej. Chociaż może... Nie, to zostanie tak jak jest. Już nie ma co kombinować dalej. Jak wcześniej mówiłem, wagony i pociąg to jest po prostu skopiowana Pesa Dart. Wygląda tak samo jak po prostu w wcześniejszym poradniku. Nic tutaj praktycznie nie zmieniałem.
No, tylko jedyne co się zmieniło to właśnie te krzesełka po bokach, co się dziwnie wygięły, ale to jest efekt po prostu struktur bloka, to nie moja wina. Dobra, i to w sumie tyle z tej fabryki. Teraz wchodzimy na górę i no co, dach są takie trochę pustawe, gdzieniegdzie są jakieś wentylatory, ale ogólnie to będzie do poprawy, szczególnie, nie wiem, czy jakąś teksturę tutaj dam, czy coś. E, Po prawo jest biurowiec, który też jest pusty i w sumie nie wiem, czy będę coś tutaj robił. Jakoś mam bardzo dużo biurowców i no nie chcę mi się robić kolejnego. No, dobra. E, dalej tak, dalej mam też wejście właśnie wyżej na dach. Tutaj jest drabinka. No tutaj kolejna drabinka jest i wchodząc na dach y, mamy tak naprawdę tylko widok na moje miasto. No i to było na tyle w tym odcinku. Napiszcie w komentarzach, jak wam się ta fabryka podoba, co jeszcze tutaj powinienem dodać. Do usłyszenia, cześć.